Witam serdecznie. Nazywam się Bartek Wyrobek, jestem fotografem ślubnym i zapraszam Cię w podróż na <laughs> ślub Ani i Mikołaja, na taką opowieść, jak to wyglądało u nich. A było nietypowo, dlatego że nie było wesela. Dlatego, że po prostu warunki są jakie są i to nie jest pierwsze wesele, które zostało przez nie odwołane. Natomiast piękna jest ich historia, bo oni zdecydowali się pobrać mimo wszystko, mimo różnych okoliczności niesprzyjających. I na przykład powstało takie zdjęcie u nich na ogródku już po ślubie. Zaraz opowiem, jak to wszystko wyglądało, natomiast idea jest taka, żeby pokazać, że no miłość jest większa niż koronawirus i <laughs> nie ma co czekać ze ślubem, tylko trzeba się pobierać, jak się kochacie. A wesele zawsze można zrobić później, jeśli macie taką, taką ochotę. Warto przemyśleć temat, czy co jest ważniejsze, czy ślub, czy wesele i o co tak naprawdę chodzi, po co się pobierać albo się nie pobierać. No to zapraszam na przygotowania, a później jeszcze skoczymy sobie w Tatry na chwilę, bo plener był wczoraj w Tatrach. Zaczęło się wszystko od przygotowań w Bukowinie Tatrzańskiej. Mikołaj właśnie próbował sobie przypomnieć, jak ten krawat zawiązać. <laughs> Na szczęście Ania przyszła mu z odsieczą i pomogła, trzymając telefon. O, i tu już Mikołaj ma portrecik razem z ich pieskiem. <laughs> I weszła wtedy Ania. O, właśnie lubię takie momenty czułości, jak Mikołaj podał Ani rękę, ona spojrzała na niego, no coś pięknego. I Aneczka sobie założyła przepiękny, naprawdę przepiękny wianek i bukiet. Idealnie dobrane. E, zrobiliśmy kilka portretów Ani wtedy. Mikołaj oczywiście też ma kilka, ale akurat ja to tam zawsze wolę dziewczyny pokazywać. Jakieś takie są śliczniejsze. <laughs> Ponieważ miało nie być wesela, to wokół ogniska skakali sobie górale. Na obrazie wykorzystaliśmy odbicie w tymże obrazie, żeby <laughs> jakiś klimat wesela jednak był. Potem się okazało, że był. Nawet nie trzeba było klimatu robić, bo wesele było cały dzień i, i pewnie sporą część wieczora, ale to już do tego dojdziemy. Kilka zdjęć właśnie w, w domu Ani zrobionych. E, tak, właśnie oni się tak trzymają za ręce cały czas. To jest, to jest przepiękne, to jest przepiękne, że się potrafią przytulić, nie mają żadnej spinki. No to jest taka czysta czułość. Bardzo mi się to podoba. Jestem mega szczęśliwy, że mogę być świadkiem takich momentów. Poprosili rodziców o błogosławieństwo. Ci z radością pobłogosławili, chociaż babcia była bardzo wzruszona, ale też dała radę. No i jak widać na tym zdjęciu deszczyk nas nie opuszczał, dżdżyło cały czas. Podjechaliśmy do kościoła w Białce, w Bukowinie Tatrzańskiej. Poczekaliśmy chwilę, aż poprzednia para wyjdzie ze swoimi gośćmi.
ze starego kościółka. <laughs> Ania w ogóle nie traciła humoru z Mikołajem. No radość była niesamowita. To, to pięknie widać na tych, na tych zdjęciach. I weszliśmy na, do kościoła. To jest kościół pod wezwaniem, parafia jest pod wezwaniem Najświętszego Serca Jezusowego, dlatego jest tutaj w ołtarzu taka piękna rzeźba Jezusa z sercem błogosławiącego. Bardzo mi się spodobała. Tu po Ewangelii znaki krzyża i, i przechodzimy do przysięgi. Ksiądz proboszcz założył stułę i młodzi przysięgali sobie do końca życia miłość, wierność i uczciwość małżeńską. To jest piękna przysięga. Jak widać, mnóstwo, mnóstwo zaufania i takiej radości w oczach. Wymienili się obrączkami i od tego momentu w ogóle nie mogli z siebie, od siebie oderwać wzroku. <laughs> Gdzie nie stanąłem, gdzie nie poszedłem, cały czas na siebie zerkali. No to było po prostu takie fajne, przesympatyczne. Czy stali, czy siedzieli, tak jak tutaj ręce sobie podali. No super jest taka czułość. Jeszcze panorama kościoła i taki widok z tyłu na też boczne ołtarze. Wizerunek chyba Boga Ojca na suficie narysowany i znak pokoju. No fenomenalny znak pokoju. Właśnie to jest najpiękniejsze w fotografii ślubnej, że, że jestem świadkiem tak wielu e, gestów czułości i, i miłości. Naprawdę to jest zaraźliwe. <laughs> Ciało Pana Jezusa i błogosławieństwo. Tutaj wiadomo, że przez ręce kapłana błogosławi sam Bóg, ale ta figura Jezusa jeszcze jakby to bardziej unaocznia. No i radość, wielka radość naprawdę w sercach ich przepełniała to. Mimo że było kilka osób w kościele, to, to ta radość była niesamowita. I wyszli z kościoła, a wyszli po to, żeby pójść do nowego kościoła i tam uklęknąć przed wizerunkiem Maryi, Matki Pana Jezusa, i w chwili zadumy, zadumy pewnie powierzyć jej swoje życie. Bardzo fajny moment, bardzo dobry zwyczaj, podoba mi się. I dalej w tym deszczyku takim, to nie był deszcz, tylko tak dżdżyło, taki, taka mrzaweczka, w tej mrzaweczce poszli do samochodu i w domu czekała na nich robiona przez rodziców pizza, <laughs> którą żeśmy się wszyscy zajadali. Mnie też zaprosili na tą pizzę. No a ja tak naprawdę to z radością się zgodziłem, żeby do nich wejść na chwilę, bo widziałem, że ten, ta mrzawka może dać piękne zdjęcia. No i tu pierwsze zdjęcie, jest ich kilka oczywiście, a tutaj Ania cieszy się, cieszy się z tego dnia, po prostu jej mrzawka jej zupełnie nie przeszkadza. No i drugie przepiękne zdjęcie, które właśnie ten parasol chroni ich przed wodą.
I mi się to łączy w taki sposób, że ten sakrament małżeństwa też jest taką ochroną. Jeżeli ludzie wierzą i ufają Jezusowi, trzymają się słów Ewangelii życia miłością, to właśnie ten deszcz ich nie rusza, nie, <laughs> nie zmoczy, nie przeziębią się, nie wyziębną, nie wychłodną, bo po prostu mają tą ochronę. Także dlatego uważam, że lepiej wziąć ślub, a potem ewentualnie na wesele można zrobić później, poczekać, kiedy będą warunki, nie przejmować się, dobrze, dobrze żyć w tej ochronie sakramentalnej. E, okazało się, że nawet był tort weselny, który został pięknie pokrojony, szczęść Boże młodej parze. No i ja pojechałem do domu, a umówiliśmy się, że kilka dni później zrobimy plener w Tatrach. Na, mieliśmy iść na Rusinową Polanę i właśnie wczoraj byliśmy tam. Zaczęliśmy od takiej fotografii z trzema choinami wielkimi, <laughs> głazami narzutowymi i młodą parą na jednym z nich. Bardzo lubię takie, takie obrazy. Dobrze mi się kojarzą słonko idealnie w centrum. Dla mnie to jest taka alegoria małżeństwa, że, że po prostu im para młoda jest bliżej siebie, czyli lewa i prawa choinka, tym bliżej są też do, do Pana Boga, do tego słońca, do, do tego ciepła, do tego dobra. To tak sobie wyobraziłem. Ale oczywiście Rusinowa Polana to jest przede wszystkim przepiękny widok na, na Tatry wysokie. No więc żeśmy wykorzystali tą fenomenalną okazję, żeby, żeby nacieszyć się górami. No i oczywiście oni są tak <laughs> zakochani w sobie, czuli, że zdjęcia się robiły same. Zrobiliśmy też panoramę, tak jak z kościoła, tak tutaj z Rusinowej Polany w albumie będzie na całą szerokość dwóch stron. Będzie super wyglądało. Znaleźliśmy kawałek śniegu, także też mamy, <laughs> mamy trochę radochy z tym było. No i tak to wyglądało właśnie. Ania, Ania pięknie ubrana e, e, dla Mikołaja, e, między innymi. Starała się iść swoją suknią, a Mikołaj niósł wszystkie rzeczy. <laughs> I to jest właśnie o to chodzi w małżeństwie, żeby się wspierać. Coś, coś fajnego. Na gęsiej szyi zrobiliśmy takie zdjęcie w mocnym słońcu. Tutaj było kilkoro turystów, ale staraliśmy się ich omijać <laughs> w kadrach. No i znowu piękna, piękna czułość. Taka delikatność bijąca od Ani Mikołaja. Tutaj na, na samym szczycie pan turysta zaprosił nas, żebyśmy sobie weszli tam, a on sam zrobił nam miejsce, za co wielkie dzięki mu, za taką wrażliwość i delikatność z jego strony. Tutaj jest fajny moment, kiedy Ania daje Mikołajowi termos, żeby, żeby odkręcił go, dał jej się napić, on to właśnie robi i to jest właśnie piękne. Takie momenciki najzwyklejsze są super. Tu pięknie światło oświeciło Ani twarz.
I idąc właśnie z Gęsiej Szyi jeszcze zrobiliśmy zdjęcie z, z Tatrami Bialskimi w tle. Światło słońca się już trochę przesunęło. No i właśnie tak żeśmy kończyli. Dziękuję Wam serdecznie za, dziękuję Tobie serdecznie za wysłuchanie. Mam nadzieję, że, że fotki też dały Ci jakąś odrobinę radości, że kwestia ewentualnego ślubu, jeżeli akurat zamierzacie się pobrać, rozważycie temat, czy, czy brać sam ślub, czy, czy nie brać, czy czekać, aż będzie można z weselem. No ja zachęcam przede wszystkim do, do, do przemyślenia sprawy, na ile sam sakrament jest dla Was ważny. Jeśli jest ważny, to, to do podjęcia jakiejś decyzji. Być może takie jak Ania i Mikołaj. Wszystkiego dobrego Ci życzę.